Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego życie w relacjach, miłość jest tak frustrująca niejednokrotnie? Dlaczego inne elementy życia, inne dziedziny są łatwiejsze, a to jest tak skomplikowane? Otóż jedną z odpowiedzi jest ogromny wybór, jeżeli chodzi o miłość. Co mam na myśli, mówiąc to? Dzisiaj, kiedy idziesz do sklepu, masz sto pięćdziesiąt soków pomarańczowych, masz sto pięćdziesiąt rodzajów ryżu, czekolady, jest totalny wybór. O to w pewnym sensie walczyliśmy i to nam jako ludziom odpowiada. I nie mogło być inaczej. Ten wybór również musiał przejść na życie miłosne. I teraz tak, ma to pewne negatywne strony, ale ma to też pozytywne strony. Powiedzmy najpierw o pozytywnych, później powiemy o trzech negatywnych, a później podsumujemy to i wyciągniemy wnioski, jak sobie radzić i jak nie zwariować w tych całych relacjach. Po pierwsze, tak jak powiedziałem wcześniej, nie musisz się godzić na żadnego faceta. Dzisiaj, jeżeli ktoś ci nie odpowiada, możesz znaleźć faceta, który wygląda tak jak chcesz, który ma wartości takie jak chcesz, nikt ci nie wybiera, masz pełny wybór i inni ludzie też z tego korzystają, więc w pewnym sensie kiedyś się znajdziecie. Drugim plusem jest to, że zakończenie związku, który jest dla nas nieszczęśliwy, kiedyś to był rozwód, było bardzo ciężkie, no bo kogo ja znajdę? Wszyscy byli pozajmowani, rodzice jeszcze starej daty mówią często, no już masz dwadzieścia lat, musisz kogoś znaleźć. To są stare czasy, dzisiaj wcale nie musisz szukać kogoś, jak masz dwadzieścia lat. Więc zakończenie kiedyś związku było bardzo trudne i była to decyzja bardzo ciężka. Dzisiaj kończysz związek i w telefonie masz pięćset osób, które są gotowe z sobą się umówić na randkę, bo masz aplikację. I tak to dzisiaj wygląda. O wiele łatwiej skończyć relację, która jest dla nas zła, przez co możemy decydować o swoim szczęściu. Trzecim plusem jest to, że nie musimy się spieszyć. Mamy dwadzieścia lat, znajdziemy na pewno kogoś w swojej kategorii wieku. Mamy trzydzieści lat, znajdziemy kogoś w swojej kategorii wieku. Mamy czterdzieści lat, też znajdziemy kogoś w kategorii w swoim wieku. W Stanach Zjednoczonych obecnie jest boom na związki pięćdziesięciolatków, wdowców, wdów, rozwódek i to samo przyjdzie za niedługo do Polski. I to jest pocieszające, że możemy się skupić na innych elementach, na przykład na rozwoju siebie, karierze, a tak i tak z pewnością kogoś znajdziemy. Wiem, co możesz teraz powiedzieć. Ta, z pewnością kogoś znajdziemy, Damian, bo to takie proste. Ale średnia wchodzenia w związki małżeńskie to potwierdza. Ten wiek się BUM! Wydłużył o wiele, wiele lat. Jakie są natomiast minusy? Pierwszym minusem jest to, że ogromny wybór nas paraliżuje. Kiedyś zrobiono doświadczenie. Osoba miała wybrać między dwoma dżemami, a inne osoby miały wybrać pomiędzy pięcioma dżemami, który im najbardziej smakuje.
Więcej i częściej wybierano dżemy, kiedy był większy wybór. Ale satysfakcja z dokonanego wyboru była mniejsza. Dlaczego? Bo człowiek przychodził do domu i mówił, kurczę, no dobry jest ten dżem, ale tam był jeszcze kiwi, tam była jeszcze truskawka, tam była brzoskwinia, wow, te inne smaki mogły być naprawdę lepsze. Natomiast osoby, które miały wybór pomiędzy dwoma dżemami, rzadziej kupowały te dżemy, ale jeżeli już kupiły, to były o wiele bardziej, o wiele bardziej, o wiele bardziej usatysfakcjonowane tym wyborem. No bo ktoś tylko miał inny wybór, więc nie, na pewno ten mi bardziej smakował niż tamten. I to jest to. Dzisiaj, kiedy mamy duży wybór, to nas paraliżuje, więc czasami boimy się decydować na związek, bo tyle dróg się zamknie, tyle nie będę miała już możliwości i to nas przeraża. To na pewno jest minus. Drugim minusem jest to, że stabilność związków i relacji na pewno jest mniejsza. W świecie, kiedy mój partner leży w łóżku i pod ręką ma, tak jak powiedziałem wcześniej, telefon, jedno logowanie i ma pełno osób, z którymi może się umówić na randkę, nie jest stabilne. Kiedy pojawia się jakiś problem w związku, po co mam nad tym pracować? Tak jak ze starym telewizorem. Popsuł się, wywalamy. Nie naprawia się już dzisiaj rzeczy. Trzecim minusem jest to, tego ogromnego wyboru dzisiaj, jeżeli chodzi o partnerów, że ten wybór jest tak naprawdę potencjalny. Czyli ja na dobrą sprawę mogę pomyśleć, ja zawsze mogę kogoś wybrać. A jeżeli mogę zawsze, to nie chcę teraz decydować. I tak wydłuża się okres samotności, tak wydłuża się okres wyobcowania człowieka. Czyli tak naprawdę może, mogę zawsze z kimś być przecież, więc teraz nie jestem, więc teraz jestem sama. I żyję tylko nadzieją na to, że kiedyś stworzę związek. I to też jest duży minus. Wyobcowanie, brak tego poczucia związku z drugim człowiekiem, bo potencjalnie zawsze mogę z kimś być, ale praktycznie to nie jestem z nikim. I teraz, co tutaj można poradzić? Tak naprawdę jest to wybór pomiędzy mieć ciastko, a zjeść ciastko. Jak wiemy z logiki, nie można mieć ciastka i zjeść ciastka. Musimy się na coś zdecydować. Albo decydujemy się na wolność, albo decydujemy się na stabilizację, na bezpieczeństwo. I to właśnie rodzi bardzo dużą frustrację, bo chcemy z jednej strony wejść w związek, ale nie chcemy być przytłoczeni drugą osobą. Nie chcemy brać za nikogo odpowiedzialności. Chcemy być cały czas wolni. Ale wtedy, kiedy jesteśmy za bardzo wolni, wtedy znowu nie czujemy związku z drugą osobą. Wtedy nie mamy tego poczucia bezpieczeństwa, tej asekuracji w życiu. I miotamy się między tymi dwoma elementami. Wolność albo bezpieczeństwo. Więc najlepiej, kiedy postaramy się zastanowić tak naprawdę, nad czym mi bardziej zależy. Czy naprawdę wybór partnera, nieskończoność możliwości przebierania jest dla mnie ważniejsze niż bezpieczeństwo? Czy na przykład bezpieczeństwo jest dla mnie o wiele ważniejsze, bo chcę stałego związku, a ten wybór, mimo że jest taki potencjalny i te produkty w tym sklepie są takie kolorowe, to tak na dobre, kiedy przychodzę z tym produktem no, do domu, to to nie jest wcale takie świetne i zostaję zawsze przy tych produktach, które mi najbardziej smakowały, czyli partnerze, którego bardzo kocham.
I to jest też wytłumaczenie, dlaczego mężczyźni bardzo często tak niby chodzą na randki, niby to wszystko się deklaruje, a później jak przychodzi to do czego, to jest uciekanie, oni się boją. To jest właśnie jeden z elementów, właśnie strach przed dokonaniem wyboru. Tego wyboru jest tak dużo, że kiedy dokonujemy, mówimy, ten mężczyzna, o ja, ile, ile szans mogłem stracić. I to czasami jest właśnie frustrujące. Niestety nie ma tutaj dobrej odpowiedzi, ponieważ tak wyglądają czasy. Wybór partnera będzie w tych czasach trwał o wiele dłużej, bo mamy o wiele więcej opcji, które będziemy prawdopodobnie chcieli sprawdzić. Więc ten okres będzie dłuższy, będzie czasami bardziej denerwujący, ale plusem jest to, że w końcu możemy wybrać sami. Czasami jednym osobom to się nie będzie oczywiście podobać, innym osobom to będzie bardzo odpowiadać. Zdecyduj, którą osobą jesteś ty. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, polecam to, będziesz wtedy na bieżąco z nowymi odcinkami. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to polecam polajkować to, wtedy wiem, że odzew jest pozytywny i chcecie więcej tego rodzaju treści. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i zobaczenia.